Witam serdecznie w kolejnym odcinku na temat latarki. Już kiedyś robiliśmy filmik pod tytułem jakiego czasownika użyć, jeśli chodzi o nasz czasownik świecić. Jak powiedzieć komuś przyświeć tutaj. Więc przypominam, że używamy czasownika shine, dokładnie tego samego, którego używamy mówiąc o słońcu. Natomiast nagrywam ten odcinek, bo przeczytałem komentarz z zapytaniem, jak powiedzieć świecisz mi czy sobie, tak? Czyli na przykład kogoś poprosiłem, żeby mi gdzieś tam przyświecił, a on świeci w inne miejsce. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, zanim dojdziemy do tego pytania świecisz mi czy sobie, popatrzmy na taki prosty komunikat, proste polecenie. Przyświeć tutaj. Zobaczcie, u nas wystarczą dwa słowa. W języku angielskim, jak dajemy polecenie, mimo wszystko dokładamy please, czyli proszę. No i kolejna różnica. Przyświeć, ale co? W języku angielskim musi być co? Tę latarkę, czyli it, tak? Zastępujemy latarkę it, czyli shine it. No i tutaj można powiedzieć here, ale bardzo ładnie jest dołożyć over here. Po prostu to brzmi bardziej naturalnie. Czyli zobaczcie, u nas dwa słowa, a w języku angielskim aż pięć. Shine it over here, please. No dobrze, idziemy dalej. Pamiętajcie w ogóle, że latarka jest inaczej w brytyjskim, a inaczej w amerykańskim. Brytyjczycy zostali przy starym słowie, czyli pochodnia. Pochodnia stała się latarką. Natomiast dla Amerykanina torch to jest dalej tylko pochodnia. Czyli w brytyjskim torch, w amerykańskim flashlight. No i teraz świecisz mi czy sobie? Świecisz w tym momencie, czyli are you shining it? I znowu musi być ta latarka. For yourself or for me. Oczywiście to są moje propozycje. Ewentualnie tak. Is that torch? Czy ta latarka, ewentualnie torch or light, czyli światło latarki. Is that torch for you or me, tak? Czy ta latarka jest dla ciebie, czy dla mnie? No i zaproponuję wam jeszcze jedną wersję taką żartobliwą. Czemu nie? Przykładowo kogoś proszę, żeby mi przyświecił latarką na hinge, czyli zawias, a on zobaczył jakiegoś bug, czyli robala, dead bug, czyli zdechniętego robala i sobie tam świeci i patrzy. No i ja mówię żartobliwie, this may come as a surprise to you. To może cię zaskoczyć, ale dosłownie to może przyjść jako zaskoczenie dla ciebie. Bardzo fajny zwrot. This may come as a surprise to you. As. Łączymy. To nie czytamy s, tylko z, as. No i łączę as. As a surprise. This may come as a surprise to you, but I'm not out here. Nie jestem tutaj po to, żeby to study the dead bug, tak? Żeby studiować, badać tego martwego robala. Shine the torch on this hinge. Przyświeć latarką na ten zawias.
No i teraz, moi drodzy, może jakieś przykłady do native speakerów odnośnie latarki. Na początek mamy Amerykanina, czyli będzie flashlight. I co on mówi? Opowiada w ogóle jakąś historię z przeszłości, czasem teraźniejszym. Jest to oczywiście możliwe.
I get home that night and I shine the flashlight on the back of my car.
I get home that night, czyli wracam do domu tamtej nocy, and I shine, i świecę the flashlight, czyli tą konkretną latarką, którą mam w ręku, on the back of my car, czyli świeci na tył mojego samochodu. I jeszcze raz.
I get home that night and I shine the flashlight on the back of my car.
I kolejny przykład, wchodzimy do jaskini w Australii. Australijczycy na latarkę mówią torch, czyli tak jak Brytyjczycy. No i w tej jaskini są glowworms, dosłownie świecące robaki, a my powiemy robaczki świętojańskie. No i pan mówi:
Now they'll illuminate when it's dark.
They'll illuminate when it's dark, czyli będą świecić, kiedy jest ciemno.
If we turn a light on, a torch on, they'll
If we turn a light on, a torch on, tak? Czyli jeśli włączymy światło, jeśli włączymy latarkę, they'll turn off their lights. Wyłączą swoje światełka, czyli przestaną świecić.
turn off their lights.
That's right, tak się stanie.
That's right. If you shine your torch on them, their lights will go off.
If you shine your torch, tak? Jeśli przyświecisz swoją latarką on them, na nie, tu jest ten robaczek, their lights will go off. Ich światła zgasną. Go off znaczy zgasnąć. I całość.
Now they'll illuminate when it's dark. If we turn a light on, a torch on, they'll turn off their lights.
That's right. If you shine your torch on them, their lights will go off.
I jeszcze jeden przykład. Brytyjczyk, czyli będzie torch. Mają w ręku panowie jakiś materiał fluorescencyjny i mówią this glows. To, co trzymają w ręku, świeci się in the dark if you shine a torch. Jeśli przyświecisz latarką.
Fluorescent. Would it help if we had the lights off? This glows in the dark if you shine a torch. So
Jeszcze raz.
this glows in the dark if you shine a torch. So which
Dzięki. Trzymajcie się.